Cześć, tu Anna z kanału InVia. Dzisiaj mam dla Ciebie część pisemną. Pokażę Ci, w jaki sposób pisać część dłuższą, dłuższą wypowiedź pisemną na egzaminie B jeden. Troszkę podpowiem, na co zwrócić uwagę i opowiem, jakich błędów warto unikać. Wybrałam dla Was jeden z zestawów egzaminacyjnych. Skupimy się na dłuższym pisaniu, czyli na tym podpunkcie B, który brzmi: proszę napisać sprawozdanie z uroczystości rodzinnej, na przykład z wesela siostry lub brata, z urodzin babci, w której ostatnio pani uczestniczyła lub pan uczestniczył. I zwróćcie sobie uwagę, że mamy tutaj sto siedemdziesiąt pięć słów. Ja już na pewno w którymś wideo mówiłam, że dopuszcza się takie widełki, czyli mniej więcej plus minus dziesięć procent. To znaczy, jeżeli napiszecie sto sześćdziesiąt pięć słów, to będzie w porządku i jeżeli napiszecie sto osiemdziesiąt pięć słów czy sto osiemdziesiąt słów, też będzie w porządku. Natomiast pamiętajcie, by nie było takiego wielkiego przeskoku, czyli na, na przykład zamiast sto siedemdziesiąt pięć słów mamy sto trzydzieści albo dwieście pięćdziesiąt, bo w tą stronę też czasami studenci idą. Na poziomie B jeden najczęściej piszesz tekst użytkowy, czyli e-mail, sprawozdanie czy opowiadanie. Pamiętamy, w naszym przypadku mamy sprawozdanie. Co to znaczy? Ano znaczy to tyle, że sprawozdanie to jest opowieść o jakimś wydarzeniu, które już się stało. A jeżeli już się stało, to musimy pamiętać o tym, że jest to zawsze czas przeszły. Czyli musimy przypominać sobie konstrukcję. Byłam, byliśmy, robiliśmy, czytała i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, by prawidłowo i dokładnie przeczytać polecenie i zawrzeć wszystkie informacje, których wymagają egzaminatorzy właśnie w tym pisaniu. No to co? No to sprawdźmy, co my tutaj możemy zrobić i napiszemy to sobie wspólnie. Zobaczycie krok po kroku, kawałek po kawałku, jaki tutaj mam na to pomysł. Mogę napisać sobie na przykład tak. Ja teraz wymyśliłam, że będę pisała o urodzinach babci. I zapiszemy sobie tak. Dwa tygodnie temu byłam na urodzinach babci Krysi. Krysi.
Babcia obchodziła siedemdziesiąte urodziny. I z tej okazji przyszło bardzo dużo gości. I zobaczcie, tutaj już mamy pierwszą ważną rzecz, czyli mamy przedstawienie, co się w ogóle stało, gdzie ja byłam i no jakby wstęp, tak? Czyli to jest też bardzo ważne, że my piszemy w ogóle wstęp, czyli my od czegoś zaczynamy. Ja piszę, że byłam na urodzinach babci, bo ja już widzę w poleceniu, że mam, w której ostatnio pani uczestniczyła, czyli ja muszę też tam być. I mamy napisane, że babcia obchodziła siedemdziesiąte urodziny. Zobaczmy, co dalej. Mogę napisać sobie na przykład tak. Była duża część naszej rodziny i na przykład przyjechali nawet Maciek z Joanną, którzy mieszkają za granicą. Yy, o, możemy jeszcze dodać coś takiego. Na przykład babcia bardzo się cieszyła, że miała tak dużo gości. Mm. O, możemy jeszcze powiedzieć tak. Razem z rodzicami zamówiliśmy dla babci duży tort o smaku czekoladowym z napisem, napisem mm, babcia Krysia siedemdziesiąt lat. I tutaj zobaczcie, znowu mamy fragment, to już jest rozwinięcie, tak, tej, tego sprawozdania. Rozwinięcie, czyli ja mówię, co się działo, kto był, kto przyjechał, jaki był tort, no bo musicie pamiętać, że na urodziny w Polsce bardzo ważny jest tort. Od tego tak naprawdę zaczyna się impreza. O, i jeż-, jeżeli już mówimy, od czego się zaczyna impreza, no to razem z tortem śpiewa się oczywiście sto lat. Czyli tu sobie też możemy dodać. Zamówiliśmy dla babci duży tort i możemy napisać tak. Śpiewaliśmy jej także specjalną piosenkę na urodziny po polsku, czyli sto lat. Yy, o, dalej możemy dodać, bo zobaczcie, następna rzecz, jeżeli ja opisuję uroczystość rodzinną, to znaczy, że jest tam no, sporo osób z rodziny. I każdy z nas, z tej rodziny, która tam była, tak, z, tej, z, tej mojego, z tego mojego opowiadania, każda składała życzenia. Czyli warto to też wspomnieć. Na przykład, mm, o, jeszcze chciałabym tutaj dopisać, tak mi się teraz ym, przypomniało. Ym, możemy napisać tak. My natomiast śpiewaliśmy babci dwieście lat, bo chcemy, żeby żyła jak najdłużej. To jest też bardzo fajna praktyka w Polsce, jeżeli osoba ma już no, trochę więcej lat i jest bliżej, że tak powiem, setki, bliżej tych setnych urodzin, to w dobrym tonie jest właśnie śpiewać dwieście lat, no bo to jakby do stu i co dalej, nie? Więc tutaj można to sobie też fajnie dodać. Yy, możemy napisać na przykład tak. Może tak. Cała rodzina składała babci życzenia. No i możemy powiedzieć, jakie życzenia. Zdrowia, radości, spokoju i szczęścia. A nawet i tutaj możemy sobie przytoczyć jakąś historię, która hipotetycznie mogłaby się tam stać. I ja sobie wymyśliłam historię o wnuku, tak? Czyli możemy tutaj powiedzieć tak, a, a nawet o tak, jak to powiedział mały Karol, żeby babcia nadal robiła tak dobre pączki. I tu dajmy sobie wykrzyknik. No to może być rodzajem anegdoty, tak? Czyli generalnie dorośli ludzie no życzą, tak? Zdrowia, radości, wielu wnuków, spokoju, no a dzieci mogą życzyć, czego tam sobie chcą. I wtedy warto też opisać tą reakcję, czyli na przykład babcia bardzo się wtedy śmiała i obiecała, że jak tylko Karol odwiedzi ją następnym razem, Będą pączki. Tak można, tak można to też napisać. Czyli zobaczcie, ja mam już tak naprawdę trzy kawałki z tego mojego sprawozdania. Zwracamy uwagę na co? Zobaczcie, byłam na urodzinach, czas przeszły, babcia obchodziła, tak, przyjechali. To wszystko jest w czasie przeszłym. Bardzo ważny temat, bo sprawozdanie zawsze występuje w czasie przeszłym. No i mamy wstęp, ten króciutki, pierwsze dwie linijki. Mamy rozwinięcie, czyli ja tutaj napisałam, co się działo. I ja sobie tutaj tak troszkę już bardzo mocno po polsku zrobiłam akapity, czyli wcięcia. One nam mówią dokładnie, że to jest już kolejny część, kolejna część jakiegoś, jakiegoś, jakiejś wypowiedzi. Tutaj może być akapit w tym miejscu, ale nie, nie musi być. Ja go może usunę, żeby Wam pokazać konkretne trzy części tekstu. Czyli tak, wstęp jest, rozwinięcie jest, no i teraz zakończenie. W zakończeniu warto podsumować tą imprezę, te urodziny. No i na przykład możemy napisać tak. Wszyscy bardzo się cieszyliśmy, że, mm, że mieliśmy okazję spędzić ze sobą czas i porozmawiać. Mm, wspominaliśmy różne święta i przygody. Ym, o, a może tak, jeszcze na koniec. Babcia Krysia była bardzo zadowolona, zadowolona z, o może tak, z urodzinowej imprezy i zapraszała nas już na kolejną. I teraz zobaczcie, my tutaj mamy fajne zakończenie, bo cieszyliśmy się, mieliśmy okazję spędzić ze sobą czas, czyli już domykamy ten temat imprezy urodzinowej. No i oczywiście też ostatnie zdanie o osobie najważniejszej, czyli właśnie o tej babci Krysi. Możemy policzyć, ile jest tutaj słów. No i mniej więcej mam tutaj sto siedemdziesiąt słów, czyli jest o kilka słów mniej, bo i teraz właśnie kolejna wskazówka ode mnie. Pamiętajcie, że na egzaminie piszecie ręcznie.
Piszecie ręcznie, to znaczy nie na komputerze, to znaczy, że będziecie musieli to napisać na papierze. W jaki sposób nie musicie liczyć każdego słowa, żeby i tak mniej więcej móc oszacować, ile tych słów jest? Ano najlepiej zrobić to tak, jak będziecie ćwiczyli kilka razy pisanie różnych elementów, różnych tematów, że policzycie sobie, ile słów macie w jednej linijce. I mniej więcej tyle słów będziecie mieli w każdej linijce. Jasne, że czasami będzie o jeden wyraz mniej, czasami więcej, ale bez problemu jesteście w stanie oszacować, ile tych słów mniej więcej jest. Jeżeli ja bym sobie teraz tak średnio policzyła, to mam w jednej linijce no dwanaście słów, jedenaście, dwanaście słów. No to liczymy. Ja mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście linijek. No czyli tak jak mówię, mniej więcej sto siedemdziesiąt słów mi tutaj spokojnie wyjdzie. Natomiast jeżeli macie czas, jeżeli będziecie mieli czas na egzaminie i policzycie sobie każde słowo, to pamiętajcie, żeby też ewentualnie dodać coś na koniec, czy dodać coś gdzieś w środku, albo wykreślić, jeżeli słów jest zdecydowanie za dużo. Bo gdy słów jest zdecydowanie za dużo, to egzaminatorzy sprawdzają tylko do danej liczby słów, czyli jeżeli jest sto siedemdziesiąt pięć słów, to egzaminator sto siedemdziesiąt pięć słów odlicza i koniec, nie sprawdza tego pozostałego kawałka. Więc bądźcie na to uważni i faktycznie starajcie się tego pilnować. Wiem, że ten tekst może wydawać się trochę trudny i trochę skomplikowany, natomiast no właśnie ja go celowo dla Was teraz na bieżąco napisałam, żeby pokazać Wam, jak to może wyglądać i żeby przy okazji było kilka komentarzy, na co zwrócić uwagę. No i teraz właśnie, czego warto unikać? Po pierwsze, tak jak już mówiłam to wielokrotnie, tekst jest za krótki. Unikajcie naprawdę tych takich skrótów myślowych, skrótów wyrazowych. Piszcie tak, żeby to było według wymagań. Warto zwrócić uwagę, by zadbać o wstęp i o zakończenie. To, co już też mówiłam. To jest bardzo ważne, bo to jest konkretna struktura. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. I już. Nie trzeba tutaj niczego więcej dodawać. Dalej unikajcie takiej bardzo trudnej gramatyki. Piszcie to, co potraficie napisać. Jeżeli przyjdzie Wam do głowy jakiś trudniejszy, jakaś trudniejsza fraza, coś takiego bardzo skomplikowanego i staracie się to przełożyć na język polski, może to być ryzykowne, więc lepiej napisać to w trochę prostszych słowach, ale w takim, w takiej konstrukcji, którą już zdecydowanie znacie.
No i uważajcie na polecenie, bo może być tak, że rozumiecie język, ale źle przeczytacie polecenie, za szybko chcecie coś zrobić, no i część już będzie opuszczona, części nie zawrzecie w tym swoim opowiadaniu. To się dzieje oczywiście nie tylko w języku polskim, ale warto o tym pamiętać. No i co? Czy taki rodzaj filmu był dla Ciebie pomocny? Jeśli tak, to oczywiście wiesz, co robić. Kliknij like i subskrybuj kanał, bo wkrótce pojawi się już więcej przykładów dotyczących pisania, dotyczących słuchania czy dotyczących ogólnie egzaminu B jeden. A my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.